Dzień dobry. W poprzednim odcinku mówiłem, że prawdopodobnie nie będzie już ciekawostek. No cóż, kłamałem. Na wstępie chciałbym podziękować użytkownikowi G Garok, w skrócie G G, ponieważ to dzięki niemu ten odcinek powstaje. Postarał się chłopak. No cóż, zaczynajmy. Mamy kolejny dowód na to, że Gothic miał być o wiele większą grą. Miejsce jest zaznaczone na mapie. Ale co my tu mamy? Zwykłą ścianę.
Nic tu nie ma.
Wręcz przeciwnie, wystarczy za pomocą kodów przedostać się na drugą stronę i jeszcze trochę dalej, a pokaże nam się ekran ładowania i tak jak to było na początku w przypadku zawalonej kopalni, nic tutaj nie ma. Jednak gdy zapiszemy grę i później będziemy chcieli ją odczytać, to ta lokacja będzie nazwana Orccity, czyli miasto orków. Widocznie kiedyś miało być większe niż to, które mamy teraz. Zróbmy jednak mały research. Udało mi się znaleźć model tego miasta i muszę przyznać, że wygląda ciekawie. Do tego są jeszcze dwa screeny, jeden z niespotykanym w grze pomnikiem orka. Przyznam, że coraz bardziej żałuję, że twórcy nie mieli wystarczająco czasu na dokończenie wszystkiego. Gdy wejdziemy w opcję sterowania i skonfigurujemy je sobie tak, aby klawisz Backspace nie był nigdzie przypisany, to podczas gdy mamy włączonego Marvina, możemy dzięki temu klawiszowi używać sprintu. Jak wiemy, kobiety w jedynce są nieśmiertelne, jednak gdy edytujemy ich właściwości i parametr flags ustawimy na zero, to po wpisaniu komendy kill będą one miały animację śmierci oraz ciekawy krzyk. W jaskini pod kamiennym kręgiem, tam gdzie szukamy kamienia ogniskującego z Miltenem, jest za ścianą ukryta skrzynia, jednak nie ma w niej jakichś wartościowych rzeczy. Po wpisaniu kodów insert O R G osiem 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 R presser oraz insert O R G osiem osiem dziewięć C O R presser pojawi nam się dwóch kolesi, którzy będą stali niedaleko zawalonej kopalni. Co ciekawe, z jednym z nich przeprowadzamy nawet zdubbingowany dialog.
Hej, chłopcze! Jeśli chcesz wejść do środka, będziesz musiał zapłacić dziesięć bryłek. Kapujesz?
Proszę, oto dziesięć bryłek.
Jaka szkoda.
Wydaje się, jakby mieli oni należeć do obozu bandytów Quentina, a jakieś drugie wejście do tego obozu miałoby się znajdować na przykład tutaj, za tym ciekawie wstawionym kamieniem. Kod insert Jackal Sword przywołuje nam miecz szakala, którego nie ma nigdzie w grze. Na dodatek zadaje on strasznie małe obrażenia. Może niektórzy z was zastanawiali się kiedyś, dlaczego wieża w starym obozie się zawaliła. Odpowiedź znajduje się w komiksie Gothic der Comic. Diego, Milten i jedna z kobiet Gomeza uciekali przed strażnikami oraz magiem ognia Drago. Ukryli się właśnie w tej wieży, a strażnicy nie mogli sobie poradzić z otwarciem zaryglowanych drzwi. Drago zaczął się niecierpliwić i uniósł rękę, którą otaczała zielona aura. Następnie rzucił magicznym zielonym płomieniem w drzwi, które tym samym udało mu się wysadzić. Pocisk trafił też w worek magicznej rudy i wybuchł, po czym mury wieży zaczęły pękać i tak oto się zawaliła.
Link do komiksu znajdziecie w opisie. Jak na ten odcinek na razie tyle ciekawostek, jednak tym razem nie powiem, że więcej nie będzie. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się i cześć.